Policja versus złodzieje. Dziś odcinek spontan. Nie mamy z Dzikiem konkretnego planu, ale chętnie zrobimy dobre show. Nie zabraknie dziś pościgów, wybuchów i strzałów. Najbardziej bezczelne z naszej strony jest to, że swoją główną dziuplę mamy na komisariacie w Mission Row. Serio, komisariat. Dziupla zastępcza to komisariat w Sandy. To na bank nieźle wkurzy policję. Wbiliście 30 tysięcy łap i odblokowaliście nam koktajle Mołotowa. Dzięki. Jak pod tym odcinkiem będzie 30 tysięcy łap, odblokujecie tajne dziuple i bunkry rozmieszczone pod całą mapą. Jak myślicie, czy wszystko dziś się uda? Przekonajcie się, oglądając odcinek. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witamy was w 10. odcinku Policja vs Złodzieje sezon numer 4. Jest dzisiaj ze mną oczywiście Ospanno, dzień dobry.
Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Ospanno, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i kanale Kalucha, ale stary, mamy dzisiaj powitanie, chłopie.
Normalnie klasa.
Dzisiaj damy powitanie.
Powitanie, Ospek miał ostatnio urodziny, jak widzicie trzymamy w ręku butelki nasączone, może nie tym, o czym myślicie, ale to jest, moi drodzy, wybuchowa mieszanka.
I co? Tak.
Wbiliście nam 30 tysięcy łap w górę i 8, tak? 8 u ciebie było?
8, stary, no.
Tak, i odblokowaliście nam mołotowy, więc możemy dzisiaj podpalać policjantów i mamy tak bezczelne dziuple w ogóle, że to jest głowa mała.
Stary.
Moi drodzy, jesteśmy w ogóle na środku drogi do naszych dziupli. I Ospek ma blisko, i ja mam blisko.
<laughs>
Zresztą pewnie w intro słyszeliście, więc nie pozostaje nic jak wpaść na kanał Ospka, widzowie TK, i zobaczyć, co oni dzisiaj knują, a my też już, że tak powiem, lecimy po bandzie i będzie dzisiaj gorąco, co?
Stary, w ogóle coś ci pokażę, patrz jak idę, stary, kogo ci przypominam, jak tak idę, stary.
No? Nie wiem.
Stary, to jak nie wiesz, to musisz się oglądać Top Model, chłopie.
O kurde.
Musisz się coś zobaczyć, stary, w Top Model.
O kurde. Widzowie, wy też możecie coś zobaczyć w Top Model. O co chodzi? Czemu Ospek o tym wspomina?
Nie, no zobaczcie, oglądajcie dzisiaj Top Model, moi drodzy.
Wpadajcie.
Ciekawe, ciekawe jak wam się będzie podobał ten odcinek.
Dokładnie. Ja też aż sam chętnie zobaczę, bo nie wiem, o co chodzi, widzowie.
<laughs>
Panie i panowie, nie ma co przedłużać. Rozpoczynamy, Ospek. Jesteś gotowy?
Lecimy, stary. No stary, ja myślę, że lecimy.
Essasito.
Dawaj, wsiadam na motocykl i spadam.
Powodzonka.
Trzymaj się tam, policjancie.
Yo.
<laughs>
<laughs> Yo, yo. Moi drodzy, no tak bezczelnej dziupli to nikt się nie spodziewał. My mamy dziuplę na komisariacie, na Mission Row. Policja tutaj nie startuje, bo sprawdziliśmy przed odcinkiem. Nie wiem, na jakim startują w takim razie komisariacie. O kurde, toaleta, to nie tu. Ale my startujemy, moi drodzy, w tym oto miejscu. Gdzieś tu jest dzik, ja nie wiem, kurde, gdzie ten chłop czeka na mnie. O dobra, jest tutaj. Halo!
Halo, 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 halo. Co tam?
Halo, no, na co tam, krzaczorze? No jak tam, gotowy?
Tam
Jesteśmy, chłopie, to jest szczyt bezczelności. Mamy dziuplę, kurde, w ich siedzibie. Czy to jest dobry plan?
zdarza się i jest.
Widzowie słyszeli nasz plan, czyli brak planu. Co planujemy, szefie? Bo jakiś jednak plan musimy mieć.
No będzie ciężko, no ja bym robił wszystko po kolei.
Słuchaj, widzowie nam odblokowali mołotowy, więc może być gorąco, więc możesz podziękować ładnie widzom, dziękuj.
O. Dziękuję, będę wykorzystywał, dobrze.
No. Dobra, dobrze wykorzystamy. Chodź, chłopie, i czekamy na start, jakiś samochód trzeba ogarnąć. No i co, widzowie, kradniemy co popadnie, no. Nie ma dzisiaj zasady za bardzo, nie? Po prostu rozpoczynamy, chłopie, zabawę zaraz. Patrzcie, jaki tu w ogóle fajny komisariat jest, widzowie. Czekam na Ospka, Zanim ten powie, że jest gotowy, normalnie tutaj będzie można się skitrać autem. Dziku, dziku, Dixon, Dixon, tutaj można autem wjechać, miej to na uwadze, pod spód.
Dobra.
Stary, my ready.
Dobra, to ja piszę, stary. Jesteś gotowy, tak? No to sy, ty, a, ry, ty, u. Let's go!
Powodzenia. Jak coś, to wiesz, stary.
Powodzenia, jasne, jasne. Powodzonka. Dziku, dziku, start jest, co ty?
No.
Dobra, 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 lecę, lecę.
Chowaj tego mołotowa, opy. Dobra, widzowie. Nie ma planu, ale to jest najpiękniejsze. Improwizacja dzisiaj na mieście. Trzeba tylko znaleźć samochód.
Nie furę z ulicy, bo nas machną od razu.
Ta, wiem. W ogóle zobaczcie, jak wygląda pięknie moje GTA, widzowie. Ogarnąłem sobie coś takiego jak Render Resolution, przez co GTA po resecie mojego kompa wygląda właśnie tak, tak strasznie szczegółowo, przepięknie po prostu, jakbyśmy grali w 4K, trochę tak jest. FiveM ma taką funkcję, Single nie ma takiej funkcji, dlatego te materiały z FiveM'a będą wyglądały bardzo ładnie, bez kitu.
Jedziemy?
A to na dwie fury?
Wiesz, no ja się mogę wsiąść do ciebie.
No, tak też zrobisz. Ospek jechał, pa, widziałeś?
Ta?
Dawaj po sportscara.
Nie, to nie Ospek był chyba.
A kto to był?
Ty, lipa jest, bo ten sportscar się ustawił na tym, na dealerze.
No to będę się ścigał z nim zaraz, nie przejmuj się. Albo nie, no dawaj, wsiądź teraz do mnie, stary.
Dobra.
Peniasz? Nie peniaj.
Nie penia. Człowiek krzak nigdy nie penia.
No ja mam nadzieję. Trzeba wykorzystać twoje przebranie jeszcze dzisiaj. Ty? Dziku, tutaj się samochód odrespi, w sensie
No to wiem. Mam wsiąść do niego?
No poczekasz na mnie, dobra? Ulubiony sportscar, lecimy z tematem. Skakuj, skakuj. O kurde.
Dawaj, dawaj. To jest T. Comet Retro chyba.
Dobra, wiesz co? Jak nam zniknie marker, ja nie będę palił teraz rejonu jubilera, ale jak nam zniknie marker, to spróbujemy zrobić jubilera, bo mamy szybki samochód.
No, no. Mhm.
Co ty na to?
Za nami pościgowa, no problemu. Prawo albo lewo.
Dobra. Jednostka pościgowa za nami.
Widział nas. Jedzie za nami centralnie.
Oj, ja pierdzielę, przepraszam, drive mistrz.
Lewo.
Dobra, ja pierdzielę.
Lataj tu uliczkami.
Mają nas na radarze, tak czy siak, nie?
No ale wiesz, jak jest za nami, to jest lipa.
O kurde.
Leć na Vinewood.
Powiem tak, widzowie, trochę mamy przypał. O, ale dobrze, dmuchamy przypał od początku.
Na Vinewoodzie nic nam nie będzie groziło, tam jest dużo uliczek.
Dobra, nic się nie przejmuj. Wydrive mistrzuje to. Powiem wam szczerze, nie jeździłem tak szybko samochodem z 2 tygodnie, więc ja nie wiem, czy dobrze jest, bo bez rozgrzewki totalnie zostałem wrzucony teraz na głęboką wodę, ale jak na razie pościgu nie ma, więc git.
Cyk.
Troszkę podniesione ciśnienie, ale tak minimalnie.
Pościgowa za nami, jakieś 200 metrów. Druga pościgowa.
No to nieźle.
Co, jak się posuniesz tak o 500 metrów jeszcze w tą stronę na Vinewood, to będą takie małe uliczki, tam będziemy mogli ich robić.
Jednostka, zatrzymaj pojazd.
Powiem tak, opie, trochę przy...
Nie, tam przypał, to nie jest przypał.
O kurde, trochę nas goni. Czemu oni wózkiem takim?
Tu w prawo możesz odbić.
Jedź na prawo.
Mogę być twoim pilotem.
O kurde, jak przejechaliśmy.
Leć teraz w lewo.
Marker off.
Przyjacielu, a to by się udało wyjechać z tej dziupli?
Napisałem.
Chłopie, ja już tutaj tyram przypał, już mnie goni z 7 radiolek.
Lewo jakoś. Przy najbliższym.
Gdzie ty jesteś?
Pod jubilerem.
A nie chciałbyś mi tych 7 policjantów porwać? <laughs>
Wiesz co, możesz uderzyć w teren, bo oni się wydupcą tymi swoimi korwetkami.
Nie mam jak za bardzo. W sensie dwie jednostki pościgowe, bo mam sportscara ukradłem i gonią mnie takimi fastcarami teraz, wiesz, to ciężko.
No kurde, a powiedz mi, gdzie jesteś. Chętnie bym zobaczył taki pościg.
Mogę ci ich zwabić, gdzie potrzebujesz ludzi?
Znaczy, wiesz co, ja teraz i tak bym nie dał rady siódemki, musiałbym ich totalnie rozstrzelać, a nie mam...
To znaczy jedzie jeden, pościgówka jedna jest. Gdzie ci zawieźć? To ci zawiozę.
Jeden radiowóz za nami.
Kurde, nie wiem, ja jestem stary przy galerii, ale tu moi ludzie działają właśnie...
Spokojnie, ugaduję się z Ospkiem. Mogę pod galerię, gdzie chcesz, stary?
Drugi.
To czekaj, to czekaj, dalej cię goni się tylko jeden, tak?
Wybierz miejsce. Na razie tak.
Ja jadę na Vinewood obok Tequili.
Vinewood obok Tequili? Gdzie to jest?
To jest zbyt szybka ta pościgówka.
Tequilala.
Dobra, wiem. Dziku, zaznacz marker Tequilala, zawozimy tam im i rozstrzelają jednostkę.
Dobra, no problemu.
Mogę być za minutę tam.
Jestem tu.
Uważaj, radiowóz przed tobą będzie chyba.
Dobra.
Zatrzymasz się, a ja go porwę.
Żółtym tym.
No co ty?
No.
Nie, nie wierzę w ciebie, w tym... Nie, no co to za chłop mi wjechał?
Gdzie pojechał, gdzie pojechał, gdzie pojechał?
Jest ich trochę więcej, Ospek.
Tu masz gdzieś tequilę, tam gdzieś zaznaczyłem.
O kurde, no to trochę lipa. To podjedź, a ja zobaczę, co da się zrobić. Będziecie najwyżej uciekać gdzieś na Vinewood, tam macie
Kolejna pościgówa, tym razem ta żółta.
Dobra.
łatwiejszą drogę, żeby uciec.
Tequilala, gdzie ona jest, stary?
To jest tam, gdzie ci zaznaczyłem. Teraz jedziesz na Bahamę.
Ale to nie Bahama Mama, tak? Ospek.
Nie, no Tequilala jest przy Vinewood na górze, a ty jesteś
Dopytaj, czy Bahama, czy tequila.
Dobra.
przy Bahamie?
Dobra, nie, jadę tam, 800 metrów. Żółty samochód pościgowy będziesz miał, możesz go rozstrzelać, bo ja nie wiem, czy uda ci się go ukraść, ale podjeżdżam, będę zaraz na prosto, jestem.
W prawo musisz skręcić na Vinewood. Nie widzę cię. Dobra, prosto, prosto jedź, no.
No.
Tu przejechaliśmy właśnie obok tequili.
Ale go nie, jedź za tobą. Jest, czekaj.
To jest tequila, ten żółty budynek.
Jedzie za tobą, no i drugi też jedzie.
To dwa jadą. To co mam zrobić, Ospek?
Jedź na razie, uciekaj. Próbuj ich zgubić.
Dobra. Mogę ich zgubić bez problemu tu.
Ej! Stary, uciekaj, bo cię goni dużo radiowozów, a ja próbuję jeden zatrzymać, bo mnie wywalili.
Dobra, dobra.
Spróbuj w uliczki polatać, w jakieś szybkie zakręty, bo ich fury nie wyrobią. Oni mają bardzo mało skrętne fury. Szybkie zakręty albo teren.
Wiem, spokojnie. Spokojnie. Dobra, muszę wydrive'iszować, widzowie, teraz. O kurde. Dobra, na Vinewood Hillsy teraz. Dobra, widzowie. O, ale kurde, lecę. Dobra, widzowie. Dobra.
Jak tam, stary?
Gubię ich.
Już uciekłeś chyba. Tylko teraz wyjechać z tego line.
Ja pierdzielę.
No Blaze'u!
Gdzie jest?
Jedź, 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 jedź.
Ja go nie widzę totalnie, wiesz?
No, ja go widzę, już go straciłem w sumie, no.
Mamy to.
Może ja machnę drugą furę.
Dobra, jedziemy po drugą furę. Gdzie się spotykamy?
Może komenda.
Dobra, to ja tam poczekam na ciebie.
Na pewno chcesz czekać? Czy może jakiś...
Chyba że robimy jubilera po drodze. Coś nie.
To słuchaj, to...
Ty, ja zrobię Pearls na plaży.
Dobra. To ja będę trzymał się na zachód od miasta.
Mhm. Dobra, widzowie, plan jest taki, zresztą słyszeliście. Podwędzamy kolejną furę, szybką. W tym momencie podjeżdżam, zostawiam dzika, a ja jadę na Pearls zrobić napad. Wszystkie jednostki są sfokusowane.
Dawaj, dawaj, powodzenia. Kontakcie.
Jo, jo, jo.
Dobra, jadę na Pearls. Przejedziemy sobie tędy, żeby nie tyrać przypału zbytnio. Oddalamy się od jednostek i bardzo dobrze. Jestem ciekaw, czy ten Pearls mi wyjdzie, bo to jest bardzo ciężki napad w sumie, ale dużo kasy za niego jest. Wiecie, o czym mówię, nie? To tam na Del Perro deptaku, tam mamy jeden z napadów. Dobra. Muszę sobie jakoś, moi drodzy, zgrabnie przejechać tu. Cyk, cyk. Ale dobrze wydrewmistrzowałem, kurde. Zgubiliśmy pościg na Vinewood. Nie było to zbyt proste, ale się udało. Jednostek było sporo, ale nie strzelali, bo gdybyśmy my strzelili, to byśmy byli w strasznej sytuacji, tak? Teraz jest na razie spokojnie, aczkolwiek cały czas mam wrażenie, że słyszę syreny policyjne, nie wiem. No ale dobra, jestem w okolicach deptaku już. Oni się teraz skupiają na dziku, który tyra przypał i pewnie widzicie teraz jego perspektywę.
Ale gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz, gościu? Co ty robisz?
A ja mam czystą drogę do tego, żeby sobie zrobić jakiś napadzik. O, ja myślałem, że to policja. Essasito, siemanko. Uwaga, ludziska, nie chcę nikogo rozjechać. Kurde, rozjechałem. Lecimy, lecimy, lecimy. Gdzie tu są drzwi? Gdzie tu są drzwi? Gdzie tu są drzwi? Dobra. Ile sekund? 30, ja pierdzielę. Dosyć długo, ale jak coś, to się będę bronił. Mogę patrzeć, czy coś jedzie, czy też nie. 20, dobra, 10 sekund za mną. Zanim ktoś tu przyjedzie, to minie trochę czasu. Jak tylko zobaczę radiowóz, to wsiadam. Na razie nie widzę nikogo. Bez kitu. 11 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Jedzie jednostka specjalna. Ci szybcy jadą. O kurde. O kurde. O kurde, ramujemy się nawzajem.
Trzymaj się!
<laughs> O fuck. Dobra, uciekamy. O, dobrze. Zwieję im, zwieję im, zwieję im, zwieję im, patrzcie. Tak! Dobra, widzę go tam. Siedzi tam na ogonie. Ja pierdzielę. I na drogę. Uuu, ale to ogarnąłem. Ja pierdzielę, ale to ogarnąłem. Nice. Dobra, powinno się udać. Tak jest. Kurde, ale mam dobry ten samochód. Ale moi drodzy, nie zatrzymujemy się. Jest dynamicznie. O, widzę radiolkę. Dobra, próbował mnie zblokować. Nie ma to tamto. O! O! Speedo jednostka, dobra. Trochę się zaczyna robić nieciekawie. Ale patrzcie, tego się nie spodziewają. O! Źle. Źle to zrobiłem.
Stary, żyjesz?
Tak, tak.
Porwałem jednego policjanta.
Nice.
Wiesz co było?
Co?
Rajzola zabiłem, porwałem policjanta i go schowałem, stary, w śmieciach.
<laughs> O kurde. Bardzo dobrze, chłopie. Ja uciekam przed policją znowu. Mam strasznie dynamiczny odcinek mam.
Gdzie?
Gonię, uciekam, jestem na Grove Street teraz.
Ja tu też jestem.
No to nie słyszysz syren?
Właśnie coś słyszałem, bo ja byłem na wysypisku, schowałem ziomka.
<laughs> Haha, no. Oni tam jechali kanałem burzowym, ale zwiałem im.
A gdzie teraz jesteś?
Na lotniku już, stary. Strasznie szybko się przemieszczam.
O, stary, to dobrze. No, to ja tam podjadę.
To tu masz, tu będą na pewno...
Pościgowa jedzie na ten, jedzie tam do ciebie.
Wiem, wiem, wiem. Na pewno będą...
Jedzie radiowóz drugi.
Węszyć będą na pewno, wiesz?
Jadą tam do ciebie, uważaj.
Patrzcie, widzowie.
Ja szukam kolejnego radiowozu.
Przejechali. Haha. Dobra, byleby ta pościgówka, ona mnie najbardziej męczy. Napiszę do dzika, czy wszystko gra. Słychać ich tutaj.
Poprawka, mam już dwóch policjantów, stary.
Nice. O.
Dobra, zauważyli mnie. Nic się nie dzieje, spokojnie, Kaluch. O, ale moi drodzy, dobry odcinek dzisiaj. Nie spodziewałem się tego. Ja też się nie spodziewałem. Jo! Ale dobre to było! Kurde, ale zepsułem, no. Taką akcję. Wkurza mnie ten gość tym suwem. Ja pierdzielę, ilu to jest. Dobra, trzeba by, moi drodzy, nie tyrać tak przypału. Ile policji! Tylko trzeba do dziupli. Kolejny. Ja pierdylam. Dobra, trochę ich zblokowałem. Szybko do dziupli, szybko do dziupli. Kolejny jakiś samochód jechał przez miasto. Dobra, jedziemy do... O kurde, do Sandy jedziemy, ale chłopy mnie tu blokują, niedobrze. Muszę znowu uciec tej jednostce i znowu trzeba to zrobić na Vinewood Hillsach chyba. O! Kurde, trochę to było ryzykowne. O! No. No! Spadaj! O kurde, wjechałem na teren tego. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę! O no. O no. O no. Nie wyjadę. Nie wyjadę. No. Pchać mnie, pcha... Dobrze. Ospek, czy ty tu jesteś?
Gdzie? Na motorze?
Ja pierdzielę. Nie, dobra.
A ty tym radiolką stoisz?
Nie.
To gdzie ty jesteś?
Stary, ja się... Umieram!
Czemu? Gdzie? Gdzie?
Szpital! Nie wiem, co to jest za szpital.
Na Pillbox czy dalej?
Nie. O kurde. Ślepa uliczka.
Los Santos?
Dobra, zwiałem. Stary, prawie mnie mieli.
A gdzie? Gdzie? Musisz mi podać lokalizację, bo jeżdżę.
Goni mnie z 15 radiowozów. Gdzie ich chcesz, stary, to cię przywiozę.
Goni mnie też radiowóz, stary.
<laughs> Jasne. Ja, dobra. Dzik mi pomógł. Tam dzik, kurde, się w nich wpierdzielił. Bardzo dobrze. Uff. Na komendę.
Widzę cię, przejeżdżasz obok mnie, to ja tutaj stoję.
Siema, siema, nie, nie, uważaj, bo tu może zaraz przyjechać z 15 radiolek. Stary, jest taki pościg, że to szok. Ja uciekam tutaj do siebie. To ty?
Nie, stary, ja stoję na światłach.
Fuck, to dziupla spalona. Dziupla spalona, widzowie.
Stary, bo ja tutaj mam kontrolę i zaraz porwę kolejnego policjanta.
Dobrze, działaj tam sobie, ja, stary, mam taką akcję, że to jest masakra.
No.
Strzelę do niego. Chociaż nie, to mnie pogrąży na maksa.
Ja!
Dawaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ej, dzik, dzik, dzik! Muszę furę wymienić. Dawaj, dawaj!
Dobra, ja go walę na dziurę, uciekaj.
Ja pierdzielę, co ja robię. Dobra, ale zwiałem im. Jadę po nowy samochód. Jedzie za mną jeden radiowóz, ale to nic. Kurde, trzecia fura to będzie. 300 tysięcy dolców za to, nie? Znowu będą mieli mój marker, ale musimy uciec, kurde, z miasta całkowicie wyjechać. Otyramy za duży przypał. Tak emocjonującego odcinka dawno nie było. Kolejny robię, patrzcie. Jak jest głośno od syren dzisiaj. Się nie spodziewają, że kolejny samochód jest brany. Progen. Ha! Dobra, napisałem dzikowi go Sandy. Jedziemy do Sandy. Progena mam, szybszy jest niż tamta fura. Zdecydowanie. Muszę go bardziej szanować, cholera. Jedziemy do Sandy, moi drodzy. Tam jakaś zasadzka na policjanta by się przydała. Lecę, napisał dzik. Zarąbiście. To ty na motorze? Czy twój człowiek?
To ja, to ty jedziesz?
Tak, Progenem z lewej.
Ja policjanta porwałem teraz.
To uważaj, bo mnie goni radiolka.
Dobra, spoko.
Strzeliłbym raz, chociaż nie wiem, trochę się cykam. Nie będę aż tak dużego przypału tyrał. A specjalnie, moi drodzy, niech znacznik zniknie mi w momencie, jak ja będę jechał poza miasto. W sensie oni na znaczniku będą widzieć, że ja się gdzieś poza miasto udałem. Wtedy wyczyszczę całe miasto Ospkowi, no a policjantów przeniesiemy poza. O kurde. Pięknie. Sileriada. Wyłączenie świateł i S-sunia.
Nie.
Wow, co jest?
Nie wiem, stary, straciłem człowieka.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, no to pięknie.
Niedobrze.
Bardzo niedobrze. Zaraz się dowiem, stary.
Ospek stracił człowieka, co jest grane? Dobra, znacznik zniknął w okolicach Sandy. O to nam chodziło. Tutaj dziku już widzę, że jedzie na mapie, jest gdzieś w okolicach, więc bardzo dobrze. My tu mamy drugą dziuplę, w sensie biuro szeryfa. Trochę jest za gorąco, widzowie. I gramy z ogniem, dosłownie, ale ja mam koktajle Mołotowa, nie? Podpalę policjanta, co wy na to? Bez kitu, jak tylko spotkam jakiegoś policjanta tutaj, to go podpalę. Gdzie jest dzik? Dzik ucieka, dzik ma pościg chyba.
Nie gadaj, że jedzie za mną.
Dobra, ja zagadam do policji. Podpalę ich mołotowem. Muszę tylko jakiegoś policjanta znaleźć. To łatwe nie będzie, ale może się uda.
Właśnie, stary, schowałem kolejnego policjanta. Mam już trzech porwanych.
Okej.
Jadę szukać dalej.
Słucham.
Witam pana. Może pan zjechać na pobocze?
Dzień dobry. Tak, jasne. Czekaj, bo mnie złapali, ale będę negocjował, w sensie porozmawiam. O co chodzi?
Wie pan co? No, mamy podejrzenie, że ten samochód jest kradziony.
Ale jak? A coś więcej? Jakieś informacje?
Wie pan co? Nie wiem. Co pan robi?
Ja? <laughs> Ale o co panu chodzi, bo nie rozumiem.
Co pan robi? Czemu pan miał koktajl Mołotowa?
Panu się coś przywidziało.
Dzień dobry.
No nie bardzo.
Dobry, dobry. O co chodzi?
Nie wiem, zostałem tu wezwany.
A maseczkę? Maseczkę założycie? Bo to tak trochę niehigienicznie chyba policjanci, nie?
Ja zaszczep...
Ale nie jest...
A!
Bona, wsiadaj.
O kurde, twoje tam działają, stary.
<laughs> Ja pierdzielę, coś ty zrobił.
Dawaj, dawaj, bo tu psy są, dawaj, dawaj.
Dobrze, że ja uciekłem. Ty, ale Progen został. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale tam już psy zaraz będą jak nic, bo
Ja chciałem go spalić mołotowem, chłopie, a ty takie rzeczy. Dobrze, że przeżyłem w ogóle. Ja pierdzielę, chłop się wrąbał się chłop w nas autem.
3 razy im uciekłem. Dobra, to lecimy po tą twoją furę sportscara.
Dawaj, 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 wracaj po nią.
Ty, ale o, jedzie już tam, tylko wiesz, ja postrzeliłem.
To nic, to będę podpalał koktajlem, dawaj. Wiem, no już zaczynamy zabawę, stary. Ale masz zarąbistą furę, jest cichutka.
Właśnie o to chodzi, że to jest elektryk.
Dobra, ci.
O kurde, dziko się rozkręcił, stary.
Rozjechał chłopie teraz na kontroli dwóch policjantów, jak ja z nimi rozmawiałem. Uratował mi życie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dawaj, dobra. Akcja.
Co się dzisiaj dzieje, stary? A ja właśnie jadę ratować Kruda.
No dawaj na dziuplę, na komisariat Sandy.
Okej.
Jadą psy, jadą psy, jadą psy, prawo, skręcaj, bomba.
Ja pierdzielę, psy gdzieś jadą tu. Ale ich zrobiliśmy. Ja pierdzielę, ale my dzisiaj wymiatamy. Nieprawdopodobne. Dobra, jedzie policjant. Przydałoby się spalić go. Dawaj, spalimy go, spalimy go, spalimy go, poczekaj.
Dobra, dobra, robimy go na zakrętach.
Dzik!
Jedź, jedź, ja go wezmę, wezmę go, wezmę go.
Koktajl, koktajl, koktajl! <laughs>
Rzucamy.
Ja pierdzielę! Będą mogli strzelać. Mogą strzelać, uważaj. A! <laughs> O nie. Strzelają! A! Ja pierdylam! A! O kurde! Dzika gonią, co jest? Dobra, muszę dzikowi pomóc. On mi pomógł, ja też mu muszę pomóc. Nie możemy stracić dzika. Dobra, strzela. Dobra, też muszę, moi drodzy, strzelić. Jeszcze nikogo nie zabiłem, żadnego policjanta. Żebym nie padł. Dobra, jedzie gdzieś tu. Strzela do mnie! Ja! Dobra, spadam do miasta. Oponę mi przebił. Skurczybyk. Niedobrze. Nie mam opony, powiem wam szczerze, że nie wiem, czy dojadę do Mission Row.
Dobra, to co się w tej chwili stało, to ja nie wiem.
Ja pierdzielę! Nic nie widzę, co jest z przodu. O kurde!
Stary, jak tam? Widzę, że co chwilę policja umiera.
Umieram, umieram, umieram.
Gdzie?
Sklep z narzędziami, nie mam opon. Przebili mi wszystkie.
Jadę tam, jadę, ale nie obiecuję nic. Uciekaj jak...
Jasne, spokojnie, może sobie dam radę.
No. I wyjeżdżam, stary, z Los Santos, no.
Wow! Rozwaliłem ich!
Co?
Dobra, widzowie.
Obydwu?
Dzik mi też napisał ratuj, ja pierdylam.
Dobra, dawaj znać, ja piszę do Kruda, żeby nie robił napadu.
TK się sypie, widzowie. Za dobrze to wyglądało dzisiaj.
Dobra, napisałem mu. Jadę tam do ciebie.
Nie żyję!
Gdzie jesteś? Dalej tam?
Nie żyję, no. Ja pierdylam, widzowie. Przegiąłem, przegiąłem trochę. Moi drodzy, powiedziałem, napisałem Dzikowi, żeby nie ryzykował. Ospek, tobie też mówię, nie ryzykuj. Nie odbije mnie, stary. Szkoda zachodu, za dużo tu jest jednostek, słyszysz?
Dobrze, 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 dobrze.
Dzięki.
Odbita Kaliego, odbita, ja ginę jak coś, ja ginę zaraz.
Dziku.
Odbijaj Kaliego.
Jadę z dzikiem cię odbijać.
O kurde, ja jadę teraz w stronę Yellow Jacka właśnie.
Dobra.
Jadą na komisariat w Sandy. Jeden policjant jedzie.
Gdzie dokładnie?
Wjeżdża na wiadukt, jesteśmy obok wrakowiska teraz. Wrakowisko samolotów starych.
Dobra.
Uciekajcie, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Nie odbijecie mnie, a tylko...
Nie gadaj głupot, stary, obudziłeś się w ręką w gaciach wczoraj? Stary, my tu mamy największą akcję w życiu.
Dobra, to działajcie.
Gdzie jesteś dokładnie?
On dojeżdża już do komisariatu. Sandy, Sandy Shores.
Ja pierdolę. Jestem w Sandy przy lotnisku.
To jedź na prosto. Jesteśmy pod sklepem, zaraz będziemy. On jedzie offroadem. Nie umie jeździć, przez tory przejeżdżamy.
Dobra, dobra.
Kurde!
To jesteś ty?
Tak, tak, tak.
Dostał headshota, to ty?
A to nie ja, fuck!
Zabiłem kogoś innego, dobra.
To jesteście obok, ale dostarczyli mnie.
Nie dostarczyli ci jeszcze, uciekam.
<laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Jestem zakuty, zakuty jestem.
Wsiadaj, wsiadaj do mnie, Kali, szybko.
Uciekaj, uciekaj! Ospek, spadaj stąd! <laughs> Ja pierdzielę, nieżywy policjant!
Uciekam, stary, o kurde!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Ja pierdzielę się
Stary, i tak szacun za to, że próbowałeś. Uciekaj, widzę, jak tam skaczesz.
Dwóch policjantów tam zabiłem.
Ja pierdzielę.
Dobra, uciekam, stary, ja pierdzielę. Sorry!
Ten policjant...
Ale zabiłem tego kierowcę swojego, tak?
Ta, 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 halo!
Ja pierdzielę, dobra.
Wyciągnijcie mnie stąd!
Jak tam sytuacja?
Wow!
Co się tu dzieje?
Ile tam jest radiowozów? Dobra, gonią mnie znowu.
Uciekaj, stary, spokojnie.
Kurde. Przepraszam, stary. Będziesz chciał mnie złapać w kolejnym odcinku.
Spadaj, spadaj, dobra i tak kurde. Oj, moi drodzy, prędzej czy później musiało to nadejść, ale dobra, mam jeszcze dzika i ja będę tym skorumpowanym gliniarzem od kolejnego odcinka, chociaż zobaczymy.
Ja pierdzielę, uciekam. Dobrze.
Ja pierdzielę. Złapane.
O, ty gagatku.
Złapane, złapane, nice.
Mamy cię.
GG, GG, wreszcie. Dopięliście swego.
Dobra, dojechałem na komisariat, wchodzę i oficjalnie chyba tylko ja przeżyłem do końca sezonu.
Panie i panowie, kiedyś to musiało nadejść. Jak widzicie, policjanci mnie złapali.
Musiało.
Ospek, jak tam? Jak tam dzisiejszy odcinek? Ty przynajmniej na wolności. Ja cię w kolejnym odcinku będę łapał.
<laughs> Wiem właśnie, stary, ale ja mam plan już na kolejny odcinek, przygotowałem się na niego.
Co?
No ja, stary, co ci mogę powiedzieć? Próbowałem ci pomóc, w momencie jak tam do ciebie wleciałem, to zabiłem chyba z dwóch policjantów.
No. No.
Stary, ogólnie na odcinku dzisiaj zabiłem chyba około 10 policjantów.
Ja pierdzielę.
Z czego trzech porwałem, stary, i co? I będę teraz łapał twojego dzika, żeby troszeczkę z nim się zgadać, wiesz, bo został sam biedny, stary.
No dobrze, dobrze. Ja też będę wam tam, wiecie, troszkę ułatwiał rozgrywkę. Choć zobaczymy, zobaczymy. A ile dzisiaj zebraliście?
No.
Masz dane takie od swoich ludzi?
Nic, stary, nic.
Okej, 0, ale 10 kilów, no dobra, my 375 tysięcy, aczkolwiek i my już za dużo nie pozarabiamy, więc teraz macie dużą przewagę, jeśli o to chodzi, ale nikt na to nie patrzy, liczył się fan i moi drodzy, ja już się nie mogę doczekać kolejnego odcinka, bo ja nie wiem, jak postąpić.
Celowaliśmy w policjantów, wiesz? No. No. Tak.
Piszcie mi w komentarzach, jakim gliną mam być, no i zapraszam na perspektywę Ospka, bo tam było mocno, stary, dzięki, że próbowałeś mnie odbić na koniec, a ty gdzieś a jesteś tu, o, ty cwaniaku.
Tak, tak. Tu jestem. No muszę spadać, stary, z tego więzienia, będę miał przypał.
Lepiej się stąd ulatniej, stary, bo będzie przypał.
Nara. Tak, no.
Więc moi drodzy, dziękujemy wam serdecznie i do kolejnego odcinka już niedługo. Elo!
Trzymajcie się, siemano.
Frajerzy.
Hehe.
Ach, coś się kończy, coś zaczyna, Kaluch w następnym odcinku to dobry wina, pamiętaj.